W poniedziałek, 1 czerwca policjanci z komendy w Olesnie otrzymali zgłoszenie o włamaniu do jednego z magazynów należącego do lokalnego punktu handlowego. Kiedy funkcjonariusze dotarli na miejsce, zobaczyli dziurę, którą przestępca wyciął w kracie chroniącej drzwi od zaplecza. Z miejsca zdarzenia ukradziono dużo tylko jednego produktu. Policjanci szybko wpadli na trop 33-letniego mieszkańca gminy Olesno. Włamanie do dyskontu sprawiło, że policjanci oniemieli w miejscu zatrzymania mężczyzny. Znaleziono 20 puszek piwa, które zostały ukradzione z dyskontu. To prawdopodobnie część łupu pochodzącego z włamania. Ze sklepu zniknęło 100 puszek o łącznej wartości 300 zł. Funkcjonariusze uważają, że większość alkoholu, czyli aż 80 puszek, została wypita przez zatrzymanego i jego znajomych. W jego organizmie wykryto ponad 4 promile alkoholu. Policjanci twierdzą, że próbował wypić cały łup. Powstrzymała go interwencja. Sprawą zajęli się nasi śledczy, którzy wytypowali domniemanego sprawcę i już kilka godzin później zatrzymali go w miejscu jego zamieszkania, powiedział aspirant Stanisław Filak, rzecznik prasowy Komendy Powiatowej Policji w Oleśnie. Po wytrzeźwieniu 33-latek usłyszał zarzut kradzieży z włamaniem. Przyznał się do zarzuconego mu czynu. O jego dalszych losach zadecyduje Sąd Rejonowy w Kluczborku. Na ten moment zatrzymany przebywa w policyjnym areszcie. Za czyn, którego się dopuścił, grozi mu nawet 10 lat pozbawienia wolności. Przy okazji lektury tego wpisu radzimy sprawdzić, czy wasze mienie jest odpowiednio zabezpieczone. Ostatnio pisaliśmy o tym, jakie zamki mogą być zachęcające dla przestępców. Jeśli masz taki na swojej posesji, koniecznie go wymień. To może uratować twój dobytek. Źródło: Polsat News / to następny.